Dzień dobry. W dzisiejszym filmie instruktażowym zapraszam Cię serdecznie do aktywnego korzystania z sieci współpracy i samokształcenia doradców metodycznych Ośrodka Doskonalenia Nauczycieli w Poznaniu. Internetowa sieć doradców to miejsce na dzielenie się pomysłami, spostrzeżeniami i propozycjami za pośrednictwem e-learningowej platformy Moodle. Ale przede wszystkim jest to bogate źródło materiałów dydaktycznych opracowywanych przez doradców. Aby dołączyć do sieci doradcy Twojego przedmiotu, potrzebujesz specjalnego klucza dostępu. Poproś o niego swojego doradcę. Jego dane kontaktowe, takie jak adres e-mail czy numer telefonu, znajdziesz na stronie Ośrodka Doskonalenia Nauczycieli w w w kropka o d n poznan kropka p l w zakładce Doradcy – Wykaz doradców. W zakładce Doradcy znajdziesz również aktualny harmonogram warsztatów metodycznych i zajęć otwartych. Pamiętaj, że możesz dołączyć do sieci kilku doradców. Sieć doradców znajduje się w zakładce Doradcy, Sieć współpracy i samokształcenia O D N-u. Możesz również w pasek wyszukiwarki wpisać bezpośredni adres sieci kropka o d n poznan kropka p l. Aby dołączyć do sieci, kliknij odnośnik Zaloguj się w prawym górnym rogu okna. Jeśli zakładałeś już wcześniej konto w naszej sieci, wystarczy, że zalogujesz się za pomocą formularza po lewej stronie. Jeśli jesteś z nami po raz pierwszy, skorzystaj z przycisku po prawej. Następnie przeczytaj i zaakceptuj informacje o przetwarzaniu danych osobowych. A w kolejnym formularzu podaj swoje dane. Użytkownicy sieci jako nazwę użytkownika będą widzieli Twoje imię i nazwisko. Pamiętaj, aby sprawdzić, czy Twój adres e-mail został wpisany poprawnie. Na zakończenie zaznacz, że nie jesteś robotem. Następnie otwórz swoją skrzynkę mailową, znajdź wiadomość od administratora sieci i kliknij w link aktywacyjny. Twoje konto w serwisie zostało utworzone. Aby wybrać sieć, do której chcesz dołączyć, na stronie głównej sieci zjedź w dół i wybierz sieć współpracy i samokształcenia doradców O D N-u, a następnie interesujący Cię przedmiot i nazwisko Twojego doradcy. Teraz przyda Ci się klucz, który od niego otrzymałeś. Trzeba go wpisać jedynie za pierwszym razem. Gratulacje! Witaj w sieci! Zachęcam Cię do aktywnego korzystania z jej zasobów. Listę sieci, w których uczestniczysz, znajdziesz w panelu po lewej stronie. Swoje dane i zdjęcie profilowe możesz zmienić w panelu użytkownika. Sieć współpracy i samokształcenia możesz eksplorować również z telefonu, korzystając z darmowej aplikacji Moodle dostępnej w sklepie Google Play. Pozdrowienia!